Cześć. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego, piątego już odcinka serii Zagrajmy w Amnezja Mroczny Obłęd. W poprzednim odcinku udało nam się stworzyć silny kwas i dzięki niemu wejść do rafinerii, a później do piwnicznego archiwum, w którym się właśnie teraz znajdujemy. Na wstępie chcę Was już poinformować, że poziom jest ten bardzo wymagający, według mnie najbardziej w całej tej grze. I będziemy mieli tutaj do czynienia z tak zwanym wodnym potworem, z którym się nie da walczyć, można jedynie przed nim uciekać. Ale to za chwilę. Chcę, was, chcę, żebyście również wiedzieli, że odcinek ten będzie stosunkowo krótki, krótszy niż poprzednie odcinki. No między innymi ze względu na właśnie jego trudność. To tyle, więc zaczynajmy grę. Jak widzimy, jest tu tutaj i po tych kluskach w wodzie właśnie mamy do czynienia z niewidzialnym potworem, tym, o którym mówiłem na wstępie. Jak widać, jego ruchy można, gdzie, można zobaczyć, gdzie on jest. Jedynie po kluskach w wodzie. A my musimy się poruszać po tych skrzyniach, które właśnie tutaj widzimy. Musimy się zaraz dostać na tą skrzynię. Dobrze. Teraz do tego pomieszczenia. On jest tutaj. Więc będziemy musieli działać szybko. Dobrze, udało się. I teraz to, co widzimy, właśnie widzimy taką małą dźwignię. Ona służy do otwierania takich, takich dużych drzwi na końcu pomieszczenia. Jednak problem polega na tym, takie utrudnienie polega na tym, że po kilku minutach te drzwi się zamkną i trzeba będzie wtedy cały manewr powtarzać jeszcze raz, jeżeli nie zdążymy przejść. Dlatego trzeba cały, zawsze pamiętać o tym naglącym czasie. A my, no spróbujmy. Może się nam uda.
Musimy jeść szybko. Jesteśmy już bardzo blisko. Potwór nas chyba tam trochę zranił. Zażyjemy laudanum. No i jest, jest już dobrze. Ale widzimy tutaj kolejnego potwora. A tu y, widzimy szczątki ludzkie, które y, mogą służyć za, za taki wabik y, właśnie, żeby zmylić tego potwora, a my zyskamy wtedy cenny czas. Kurczę. Uderzam przed. Dobrze. Widzimy kolejne zwłoki. Musimy się teraz dostać na drugą, na drugi koniec pomieszczenia. Dobrze. Mamy kolejne szczątki. I tu czeka nas też dosyć trudna operacja. Trzeba za pomocą tego takiego kołowrotka otworzyć te takie wrota, to bardziej się mówi. O. Trzeba, jak pewnie się domyślacie, zrobić to bardzo, bardzo szybko. A tu musimy, możemy, jest taki kolejny wabik.
Dobra. Tu mamy taką, tutaj mamy taką igłę, która jest potrzebna do otworzenia tych drzwi. Jest ona do tego niezbędna. Dobrze. Dobrze. No, udało nam się to nawet zrobić, dobrze. Tutaj też będzie nieprzyjemnie, ponieważ będziemy musieli uciekać przez różne pomieszczenia właśnie przed tym potworem. Żeby zyskać na czasie, możemy zamykać takie drzwi, te drzwi właśnie. Będzie to spore ułatwienie. Dobrze. Mamy kolejne drzwi. Trzeba też uważać na te takie przeszkody, żeby na nimi po prostu przeskoczyć. Potwór nam stąpa, depcze po piętach, jak, jak słyszymy. Cholerka. Jesteśmy ranni. Jest! Wyjście! No, udało się. Było już blisko śmierci Daniela. Uff. Pierwszy taki naprawdę wymagający, wymagający dużo y, poziom amnezji. Tutaj zgasimy lampę. Yy, właśnie nie powiedziałem, jesteśmy w drugim holu. Takie szerokie, dosyć jasne pomieszczenie, więc nie będę tutaj używał lampy, bo jak widzimy lampa, jak widzimy, szybko się wykorzystuje. Dobrze.
Jeszcze tak z innej beczki. Tutaj wszyscy recenzenci, którzy wysoko oceniają tę produkcję, yy, krytykują jedną rzecz, grafikę, która jest ponoć niewiele lepsza od Penumbry. Ja uważam, że może grafika nie jest jakaś yy, nie wiadomo jaka, natomiast yy, po, takie te wystroje poszczególnych lokacji są naprawdę fajnie, fajnie jest to wszystko zrobione. Nie jest to jakieś odgrzewane, wszystko takie naprawdę takie świeże, świeżo, w ogóle świeżo ta gra wygląda. Naprawdę yy, bardzo mi się to podoba. A tu, jak nam zasugerowała gra otworzy-, otworzeniem tych drzwi, mamy wejść tutaj, więc wejdziemy. Kolejna jakaś retrospekcja.
You have an ascending room. Will it take us to the inner sanctum?
It will definitely take care of the vertical part of our journey. So, you have ridden an elevator before?
Yes, the Colosseum at Regent's Park has one. It takes you to the gallery where you can view the panorama.
Good. This ride might be a little longer, and in the other direction.
No, jak się możemy tutaj domyślać, to jest taka winda, o której była właśnie mowa w retrospekcji. No właśnie, winda nie działa. Mamy kolejne zadanie. Uruchom silnik, który napędza maszynerię windy. Czyli po prostu trzeba wprawić w ruch tą windę. Musimy się, żeby to osiągnąć, musimy się tutaj troszeczkę, troszeczkę pochodzić. Najpierw do znajdującego się po przeciwnej stronie magazynu, gdzie właśnie się teraz udamy. No, nie jest źle z Danielem, jest tylko tam trochę poza, pozadrapany.
Dobrze, wchodzimy do magazynu. Y, Więc tak, jak już mówiłem, ten odcinek nie, nie jest jakiś strasznie długi, więc mam nadzieję, że się wam on podobał. Piszcie w komentarzach y, swoje wrażenia. Myślę, że mimo wszystko udało nam się tą taką dosyć wymagającą część gry przejść. Dzięki za obejrzenie mojego odcinka. Do zobaczenia do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.